O tych barierach, o tych problemach mówić, no a jednocześnie, żeby uświadomić społeczeństwu i władzom, że są te, że są te bariery i, i że też żyją wśród nas osoby z niepełnosprawnością intelektualną, które wymagają tego, aby środowisko je, społeczeństwo je zauważyło, poznało problemy, z jakimi się spotykają i wspierało je odpowiednio.
Skoro jest to już piętnasty taki dzień, przepraszam za to pytanie, to znaczy, że nie jest różowo.
To znaczy, no jest dzisiaj dużo lepiej niż było powiedzmy pięćdziesiąt lat temu, bo pięćdziesiąt lat temu osoby takie żyły zupełnie na marginesie społeczeństwa, pod opieką tylko rodziców. Teraz sytuacja się znacznie poprawiła, ale chcielibyśmy, żeby było jeszcze lepiej.
Mhm. A te bariery i, i ta, nie wiem, taka, taki dystans, ta granica, z czego ona wynika? Myślę tutaj o osobach, które no, tych, które nie, nie, niepełnosprawności intelektualnej nie mają.
Znaczy myślę, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną napotykają na taki dystans społeczny, dlatego że ludzie nie znają po prostu istoty upośledzenia umysłowego, nie znają tych osób, boją się ich, myślą stereotypowo, więc myślenie takie jest, że jeżeli to jest osoba z niepełnosprawnością intelektualną, to na pewno albo zrobi komuś krzywdę, jest, jest niebezpieczna i no i lepiej e, nie mieć z nią kontaktów.
Mhm. Państwo, żeby to zmienić, próbujecie wprowadzić taką instytucję self-adwokata, tak? Co?
E, tak, e, self-adwokaci to są osoby z niepełnosprawnością intelektualną, które wypowiadają się w swoim imieniu, w swoich, w swoi, swoich kolegów, którzy nie potrafią tego mówić, tego robić. Uczymy ich, jak prezentować swoje potrzeby, jak walczyć samemu o swoje prawa.
Mhm. Ilu takich adwokatów jest w tej chwili w Polsce?
No, takich self-adwokatów jest sporo, szczerze mówiąc, nie prowadzimy rejestru, ale no, filozofia naszego, misja naszego stowarzyszenia jest taka, żeby było ich jak najwięcej, żeby oni potrafili mówić o sobie, no i uczymy też ludzi, żeby potrafili słuchać, bo to, że oni mówią, to jest jedno, a natomiast nie zawsze ludzie słyszą to, co osoby z niepełnosprawnością intelektualną e, chcą powiedzieć.